Wow! Co my tu mamy? Cześć wam, z tej strony Sin, a to jest mój już drugi odcinek z fajnych naprawdę mapek. I ta mapka nazywa się Smile Island, czyli uśmiechająca się buźka. Tak, już tłumaczę czemu aż tak. Widzicie, tutaj to jest nos. Następnie, gdy pokierujemy się tu, zobaczymy na Rei's Mini oczy. Widzicie? Yy, oczko wodne, duże oraz lawowe, którego jesteśmy blisko. Tu z boku ten piasek to jest, mm, to są włosy, a te cegły, nie wiem, czy to są cegły, jeszcze musiałbym raz sprawdzić, ale chyba tak. Nie, to jest netherrack, tak. Ten netherrack to są usta. A więc ja przełączę na tekstur pack, który moim zdaniem bardzo pasuje do tej mapy i ją pozwiedzam dla was.
To chyba na tyle z tej mapki. To był Sin. Teraz kończę. Bye!